Cześć, z tej strony Vanquish. Witam Was w pierwszym odcinku nowej serii na kanale CookieStreamers, a mianowicie Minecrafta technicznego, z tym, że nie żadnego sezonu, a ATS Wyzwanie. Postanowiłem podjąć wyzwanie rzucone przez twórców tej mapy i pokonać magiczną bestię. Jak nam pójdzie, okaże się to w najbliższych kilkunastu, a podejrzewam, że kilkudziesięciu odcinkach. Nie przedłużając tego wstępu, jak zawsze oficjalnego, rozpoczniemy rozgrywkę. Pierwsze, co nam będzie potrzebne, to pszczółki. Weźmy te najmniej wymagające na sam początek, czyli tam stone'owe i pustynne. Mapa ATS Challenge, czyli ATS Wyzwanie w wersji 1.05. Twórcami tej oto mapy są EnnekPL, Klopero, Misio345. I krótkie zasady. Gramy na normalu. Oczywiście normal został ustawiony. Nie niszczymy żadnych bloków monumentu bestii i nie niszczymy bloków tego to spawnu. Oczywiście nie mam zamiaru tego robić, no więc zacznijmy rozgrywkę. Pojawiliśmy się na takim oto wojdzie. Za nami ukazała się tajemnicza bestia, dla której będziemy wykonywać zadania. Gram oczywiście bez Optifine'a, gdyż ta paczka modyfikacji nie za bardzo kochała się z Optifine'em i liczę tylko na to, że nie będzie zbytnich lag spike'ów, etc., etc. Co mamy w pierwszej skrzyni? W pierwszej skrzyni coś do jedzenia, czyli jak to się nazywa? Chyba czarne jeżyny. Philosopher's Stone, nieodzowny element map typu wyzwanie. W sumie dwóch map, bo jest to druga odsłona starodawnej bestii. Jedną sadzonkę drzewa, jednego grzyba, 5 bone mealów i źródełko wody. Weźmy sobie to źródło wody i zabierzmy okulary. Co się stanie, jak założymy te okulary? Pojawi nam się magiczne GUI, w którym w centralnej części dostrzeżemy nazwę mapy, wersję twórcę, głównego twórcę, czas ogólny gry, w tym wypadku 3 minuty i pasek postępu zadań. Natomiast w lewym górnym rogu, praktycznie od góry, postęp osiągnięć dotyczących zbierania cieczy. No i wpisujemy również magiczną komendę. Jezu, chciałem powiedzieć kolendę. Nie wiem czemu. W końcu święta niedawno były. Wkraczamy w porę letnią, a ja o kolendach mówię. Dobra, zadanie pierwsze i zadaniu pierwszym musimy zdobyć 4 pochodnie, jednego skupa, czyli łapkę dla pszczół, jednego project bencha, jeden pocket crafting table, jedną żelazną skrzynię, jeden żelazny piecyk, 4 beczki, 2 hopery i part buildera z drewna dębowego, co dotyczy modyfikacji Tinker's Construct. Dobra, wylejmy sobie tą wodę, tylko z której strony? Powiedzmy, że tutaj. Niech ta woda nam spłynie na dół. Woda powoli nam spływa. Spływa. Myślę, że spłynęła do końca. Jak już wspomniałem wcześniej, brak tego Optifine'a trochę mnie martwi. Teraz jest początek rozgrywki, nie mamy żadnych urządzeń obciążających poszczególne chunki. Co będzie, jak pojawią się wszystkiego typu reaktory, piecyki, sagmile, etc. No, zobaczymy. Najwyżej pokombinuję i spróbuję w jakiś sposób wgrać. What the fuck? Nie chcę zginąć od samego początku. Postaram wgrać się Optifine'a. Dobra, przemieśćmy się do drugiego świata dostępnego na samym początku dla śmiałka podejmującego wyzwanie tajemniczej bestii. Tu mamy ostatni prezent. Przy czym teraz oby się udało, bo jest to drugie podejście do tego nagrania. W pierwszym podejściu w tajemniczy sposób uszkodziłem skrzynkę, która była pod spodem, <laughs> co znaczyło jednym utratą wszystkich itemów. Szczerze powiem, boję się. Uff, udało się. Okej, mamy skrzyneczkę. I co teraz? Odłóżmy nasze ule. Odłóżmy ten piasek. Odłóżmy nasze gogle. Oczywiście. I what? No i musimy skoczyć w dół i się zabić. Taka ta bestia jest, wymaga ofiar na samym początku. Cóż. O. Urodziliśmy się w niezłym miejscu. Dobra. Powiedzmy, że to tak miało wyglądać. Dobra, czyli jednak... O. Już skopałem. What the fuck?
Straciłem piasek. No pomyślmy powoli, jak to zrobić, bo... Aha, dobra. Weźmy sobie Netherhifa. Tamtego nie było wcześniej, nie było. <laughs> Wcale tego piasku nie straciłem, dobra. No to wychodzi to dawne granie w Minecrafta i zapomnienie całej filozofii jego. Dobra. Zabierzmy sobie terminal glasy, lawę. Wszystkie surowce. I teraz nie spadnijmy. Nie spadnijmy, oby. Dobra. Wracamy na górę. No to jest to, o czym mówiłem. Ta woda może się tu przyczynić do tego, że zginiemy. Oby nie. Ej, o. Dobra, płyniemy do góry. Widzimy się na górze. Dobra, jesteśmy na górze i pamiętajmy, grając w tą mapę, odkładajmy wszystkie niepotrzebne w danej chwili rzeczy. Łącznie z super kilofem. No i okej. Po co brałem te ule? Otóż to, na początek przydadzą nam się jako pierwszy budulec. No cóż. Pszczoły pracujące, pracownice. Wykorzystajmy ich zalety. Okej, żeby nie sfejlować na samym początku i nie stworzyć obsydianu. Tego się właśnie boję. O ile dobrze pamiętam, a chyba dobrze pamiętam, <laughs> obsydian tworzył się, gdy woda wylewała się na lawę. W odwrotnym przypadku mieliśmy do czynienia z koblem. No zobaczmy, jak to będzie. Czyli tak, tu będzie... W tym miejscu będzie powstawał kobel. Czyli tu wylejemy lawę. Lawa będzie wyciekała, tu będzie powstawał cobblestone. Tak, tak to było. Tylko teraz, uwaga. Weźmy sobie około 6. Tyle powinno wystarczyć i będziemy musieli zabezpieczyć to od dołu. Boję się, boję się, boję się. Weźmy 10. Strasznie świeci mi słońce w monitor. Czyli tak, tu powstawać będzie cobblestone. Tak, czyli... Dobra.
Dobra, dobra, wypłyńmy, wypłyńmy. Powinno się udać, powinno być ok, o ile dobrze liczę. Dobra. Jeżeli w tym miejscu będzie lawa, to w tym miejscu powinien powstawać cobblestone. Ja? Tak powinno być, dobra. <laughs> Najwyżej będzie pierwszy zasadniczy fail na samym początku. Kładziemy lawę i... Chwila prawdy. Jest cobblestone, o to nam chodziło, jeszcze pamiętam. Dobra, za wszelki wypadek zasłońmy tą lawę. Teraz tak, tu postawiłem klocka. Weźmy sobie to, zbierzmy. Okej. Pach. Dobra, o Jezu, boję się, boję się. No i co? I teraz kopiemy pierwszy kilof. Pierwszego kobla, żeby dociągnąć naszą ścieżkę do bestii, no oraz żeby sobie dorwać drzewo. Pierwsze drzewo. Mamy Philosopher Stone'a, dzięki któremu zamienimy sobie... Oj, wpada. Dzięki któremu zamienimy sobie cobblestone'a na dirta. Chyba tak to działało. Przekonamy się. To będzie krótki wstęp. Mapka będzie swoistym sprawdzianem dla mnie, gdyż poprzednie sezony Minecrafta było to czysta przygoda. A tu jestem sam, właśnie. Jeszcze informacja takiego typu. Seria będzie prowadzona w trybie single player, czyli ja, pojedynczy osobnik, Vanquish, siedzę i dłubię sobie tutaj wszystkie poszczególne zadania. Może się zdarzyć raz na jakiś czas, że dobije do mnie jeden z cookie streamersów. Najprawdopodobniej B_Gerrard albo Vesper. Nie jest to żaden serwer, więc nie pytajcie się o to, czy możecie wbić. Z multi żeśmy zrezygnowali. Kto wie, może kiedyś się taka możliwość pojawi. Ale niczego nie obiecuję. Na nagraniu może się też Vesper albo B_Gerrard pojawią. Wiecie, do pomocy. Mapa nie jest mapą łatwą. Też wszystko nie będzie nagrywane, no bo nie chcielibyście przykładowo widzieć, jak będę tutaj sterczał i kopał stakami kobla. Dobra, 64. Wykopmy 64. Okej. No, odłóżmy magiczny kilof.
I tym koblem zróbmy sobie platformę. Licząc sobie, już wszystko róbmy symetrycznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powiedzmy, że 6 i w tą stronę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tu najpierw zasłońmy. Czuję się już w miarę bezpiecznie. Teraz sprawdźmy, czy dobrze pamiętam z tym dirtem. Uwaga, to było tak. Jest, mamy grass bloki. To było tak? Żebym nie zepsuł. Postawmy tak kobla. 6 na 6 to nie ma pośrodku. Dobra, 7 na 7 zróbmy. Ok. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Tak. I środek jest tu. Tak? Nie. Tak. Dobra, tu postawmy i to się tak zamieniło, tak? G to zmieniał. O, piasek, dirt. Dobra, mamy dirt. Niepotrzebnie zmarnowałem sobie trochę tego Philosopher's Stone'a. No, nie jesteśmy idealni. Okej. Mamy pierwsze drzewo. Zbonymilujmy. Czy za pierwszym razem nam się uda? Nie udało się. Dobra. Pamiętajmy, nie zużyjmy całego bonemila. Toporne drzewo. Drzewo nie chce urosnąć nam. To jeszcze nie. Dobra. Spróbujmy dostać jeszcze do bestii i na tym skończymy ten odcinek. Ciach, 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 ciach. Ile nam brakuje? Dobra, ja wykopię tego kobla. Jak będę miał tego kobla, to pójdziemy dalej i wtedy pokażę co i jak w bestii. Tak więc krótkie cięcie. Dobra, mamy wystarczająco kobla. Przedostańmy się do bestii. Już na hura z okularami najwyżej. Mamy jeszcze 3 pary, ale trzeba pamiętać, że jak wbiją nasi towarzysze, żeby mieli możliwość wykorzystania naszych okularów, zobaczyć nasze. Ok. Dobiliśmy do bestii. Tu mnie trochę będzie tak ścinać. Optymalizacja trochę w tym miejscu szwankuje, ale za często się nie będziemy pojawiać tutaj. Ok. Mamy ekran główny, mamy nasze wejścia do cieczy, których stan mamy możliwość oglądania tutaj po lewej stronie.
I do tego energia chyba jest pierwszym tym składnikiem. No i lampki, tak jak ze starej dobrej mapki Feed the Beast na Minecraft 1.2.5. Ok. Wróćmy się w takim razie do nas. O, widzimy przy okazji drzewo nam wyrosło. Jezu, jak stąd polecę. Hop, dobra. Zetnijmy sobie jedno drzewo. Ok, mamy drzewo. Jej. Dobra, weźmy kobla, weźmy dirta, weźmy drzewo, weźmy... No, grasa sobie może też. O, gras jest ważny przecież, no. Piasek, drewno, co by tu jeszcze miał? Te chyba nie mają. EV0, EV0. No, grzybka jednego, grzybka drugiego. Czy te mają? Nie. Dobra, to chyba wszystko. Wszystko, co możemy wrzucić na tą chwilę do naszej bestii, żeby się ona nauczyła. A, lagi, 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 lagi. Dobra. W to miejsce wrzucamy wszystkie przedmioty z zadania. Na razie nie mamy niczego, więc idziemy tutaj. Tutaj jest całe centrum dowodzenia bestii. Wrzucamy pojedynczo grzybek, grzybek, nauczono mushroom, mushroom brown pojawił się w naszej tablicy. Czerwony grzybek, nauczono, drzewo jedno, piasek, nauczono piasek, trawa, no, dirt i cobblestone. Jak widzicie, mamy już pierwszą stronę prawie że zapełnioną wszystkimi możliwymi na tą chwilę przedmiotami. Do góry 109 EMC. Grzybki, grzybki, co ja bym potrzebował? W zasadzie potrzebowałbym więcej drewna teraz, tak, chyba na drewno. Wzięliśmy drzewo i weźmy sobie 32. To będzie boż 2, 64, 96. A, weźmiemy sobie 3 drewna, jej, wydaj. Jak za mało MC. A nie, teraz jest za mało MC, dobra. I w tym momencie dostajemy drewno do tej skrzynki. Mamy drewno. Nic więcej w tym momencie nie jesteśmy w stanie zrobić na tej mapie. Wróćmy do nas, na naszą malutką wysepkę. No i co?
I na sam początek myślę, że to będzie wszystko. Odłóżmy znalezisko. No tak. Z pierwszego zadania na samym początku najłatwiej będzie zrobić wszystkie drewniane i cobblestone'owe rzeczy. Na Iron Chesta, Iron Furnace'a, hoppery. Będziemy bawić się w przyszłym odcinku, myślę, z platformą w Netherze, na której będą spawnowały się pigmeny zombie. No i na nich wykierujemy sobie goldowe nuggety, z których za pomocą jakby mu tam, Philosopher Stone'a zdobędziemy żelazo i potem to już praktycznie z górki. Tak więc w tym momencie będę się z wami żegnał. Dziękuję za to, że czekaliście na kolejne odcinki z Minecrafta. Ja trochę sobie muszę przyznać, odpocząłem od tej gry i z nowym wigorem, z nową werwą chcę nagrywać no tą produkcję, tą sandboxową produkcję na dodatek przy tej mapie. Tak więc jeszcze raz dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję, że z nami jesteście. Komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie nas, polećcie nas swoim znajomym. Łapki w górę. Trzymajcie się. Cześć!